Jak zdrowie, jak forma? Widzę, że coś pod okiem, co, wszystko w porządku?
To jest ten, po tym sierpie, co został hejter karę, to oko mi zostało, bo on trafił gdzieś tutaj w skroń. Mnie to nie bolało, ale mi wyszło tutaj pod okiem po prostu, mi się lekko zatknęło.
Aha.
Nie, jest wszystko okej. Jestem zmęczony tą robieniem tej wagi. Tak jestem, wiesz, taki, yy, jeszcze z rana robiłem tą wagę tak porządnie.
Cześć, cześć.
Więc nie doszedłem do siebie, ale jutro już będzie w porządku. Wiadomo, nie będę mm, o pełni siły, ale też nie będzie wymówka, bo ja wiem, na co się pisałem z, tą, z tym robieniem wagi, z, z tym robieniem wagi na te jakby warunki, ale i tak pokażę w klatce dużo fajnego.
Bardzo nietypowy media trening. E, możesz wytłumaczyć, o co chodziło?
E, tak.
Właściwie e, siedziałeś w, w pozycji medytacyjnej, były tam jakieś kubki, mógłbyś przybliżyć, e, jaki był przekaz?
E, to były, wiesz, to były znicze. Znaczy to były wkłady do zniczy.
Okej. A sorry, z daleka nie było widać dobrze.
Jasne, luzik. E, I piłem krew dziewic po prostu.
Krew dziewic.
Tak. Tak.
Skąd wziąłeś, skąd wziąłeś krew dziewic?
Mam od dziewic. No, a co trzeba, no trzeba rozdziwić dziewicę, żeby mieć krew od dziewicy.
Okej, właśnie. Słuchaj, bo dużo ciekawych rzeczy ostatnio e, powiedziałeś. Powiedziałeś, że jesteś e, darem od Boga. Mógłbyś wytłumaczyć, e, co miałeś na myśli?
Mm, wpisz sobie imię Natan. Co znaczy imię Natan? To ci wyskoczy. Cała jakby opowieść o imieniu Natan.
Okej.
Natan to jest dar od Boga. I ja się utożsamiam z tym.
A powiedz w ogóle, skąd ta przemiana? Co, co, co było fa- głównym faktorem, co sprawiło, że jesteś tym razem, czy że jesteś już innym człowiekiem, jak sam mówisz?
Są, są, są dwie opcje. Pierwsza, albo jestem chory psychicznie. Drugie, <laughs> albo, znaczy już chyba wiesz, <laughs> nie żartuję. Drugie to po prostu, no, ludzie się zmieniają, a ja postanowiłem wkroczyć na tą ścieżkę życia, którą powinienem dalej wędrować.
Mhm. Jako inny człowiek, jakbyś miał porównać proces przygotowawczy...
Nie inny człowiek, bo człowieka nie będzie. Człowieka już nie ma. Jako nie człowiek.
Okej.
Jako postać.
Jako, dobra, Natan przed walką z Darolwem i Natan przed tą walką. Mógłbyś porównać, jaki...
Okej, Natan, znaczy okej, okej, tak. Natan to pseudonim artystyczny, powiedzmy.
Okej, okej.
Natan przed walką z Darolwem wyszedł po warszawskich melanżach w stanie praktycznie, znaczy trzeźwym, ale zamulonym od różnych substancji, alkoholu. No i Natan postanowił po tej porażce, stwierdził, że no kurwa, no nie może tak to wyglądać, że marnuje sobie po prostu życie takimi rzeczami jak imprezy, jak jakieś tam, wiesz, szybkie relacje. Co prawda ja tych szybkich relacji nie chciałem, tylko ja jakbym się wkręcałem w relacje, okazało się, że z tej drugiej osoby jest jakby szybka. No i postanowiłem, że to nie jest moje życie, czas na zmiany, czas wyjść z tego. No i wyszedłem z tego.
Podczas konferencji wspomniałeś, że chcesz wyjaśniać złych ludzi. E, teraz hejter, na pewno na twojej liście jest Piotr Szeliga, a powiedz kto jeszcze.
Tak jest. Wiesz co, nie będę wyjaśniać tylko złych ludzi, ale w pierwszej kolejności będę się postarał złych ludzi wyjaśniać, bo moja osobowość się będzie jakby i postać zmieniała.
Mhm.
W zależności od człowieka, na którego trafię, żeby się dostosować tym. Yy, no hejter, Szeliga będzie też, tylko no z Szeligą na razie muszę potrenować, żeby mieć z nim walkę, bo no to tak nie może Pomimo, że trenuję, to jeszcze nie jest poziom Szeligi, no nie będę, wiesz, zgrywał jakiegoś bohatera teraz, który nie ma peleryny. No mam parę tam jeszcze zestawień fajnych, ale jakby nie mogę po prostu o takich rzeczach gadać.
Mhm, rozumiem. Ostatnie pytanie, powiedz mi, czy ta krucjata, którą sobie założyłeś, żeby walczyć właśnie ze złymi ludźmi, będzie przejawiała się tylko podczas gal, konferencji i tak dalej, czy masz jeszcze jakiś inny plan, żeby im utrudnić życie?
Znaczy, żeby utrudnić życie, właśnie chcę ich rozgrzeszyć. Chcę po prostu im ułatwić życie.
Mhm.
Chcę, żeby nie żyli w takich rzeczach, jakich żyją, ale no niektórych ludzi się nie da po prostu naprawić. Sam też nie jestem świę- nie byłem święty. Ale też nikogo nie krzywdziłem, wiesz, to na przykład, kurczę... Nie, dobra, takich przykładów nie mogę tutaj dawać po prostu, ale no... Ludzie mogą robić niektóre rzeczy, jeżeli nie krzywdzą innych ludzi, a jeżeli robią coś, co jakby to jest ich sprawa, co robią, a krzywdzą przez to innych, to takie coś trzeba wyjaśniać moim zdaniem. Nie mogę podać konkretnie, o co mi chodzi, ale no może ktoś się domyśli.
Jasne. Dzięki bardzo, Natan, i powodzenia w jutrzejszym starciu.
Nie, mu- nie mówi się dziękuję, więc po prostu...
<laughs> Powodzonka.